Siemaneczko, świry, szokująca historia, bo ktoś lata paralotnią, albo paralotnią, albo dronem. Ale chyba to jest paralotnia. 7 stopni na dworzu, 7 stopni na dworzu. Trening oczywiście musi się odbyć obowiązkowo, nie ma tutaj żadnych lipy. No może to jest samolot? Nie wiem, zaraz sprawdzimy to w aplikacji Flight Radar 24 Pro za 10 ziko. Możliwe, że to jest jakiś Dreamliner. Nie Dreamliner, tylko Embraer, który leci z Ukraińcami do Bydgoszczy albo z Warszawy do Bydgoszczy. Embraer z takimi śmigłami, fajny samolocik. Dobra, niestety szybko znowu zapadła noc, ale coś tam widać, tafle wody widać. Jedziemy się ogrzać zaraz do Stokrotki na jakiś lunch, na jakiś tam 7 daysik, jakiś energetyk na wzmocnienie sił witalnych i jedziemy oczywiście jeszcze na Zakole i będzie jakby full komplet. Będzie fajny pokaz gwiazd, bo na niebie nie ma żadnych chmurek dzisiaj. Ale już czuć ten chłód, już ręce zamarzają trochę. Ale i tak jest lepiej niż ostatnio, bo ostatnio było o tej porze chyba 3 stopnie, 2. Dobra, pozdrawiam. Outfit jak zwykle na sportowo. Do usłyszenia.